Stworzył szczepionkę na raka skóry, teraz obiecuje polską szczepionkę na koronawirusa. Poznański onkolog i immunolog profesor Andrzej Mackiewicz we wrześniu ma mieć jej gotowy prototyp. Ma technologię, ma ludzi, brakuje mu tylko pieniędzy. Przemysław Ciupka.
On właściwie myślał o tym, żeby przedłużyć nam życie o rok, dwa.
osiemnaście lat temu pani Mirosława usłyszała wyrok. Czerniak, z którym się zmagała, dał już rozległe przerzuty. Miało jej zostać dwa lata życia.
I wtedy właśnie udałam się do profesora Andrzeja Mackiewicza. No i muszę to powiedzieć z całą taką stanowczością, uratował mi życie.
Rozwój nowotworu udało się wyhamować dzięki opracowanej w Poznaniu przez zespół profesora Mackiewicza szczepionce na czerniaka. Teraz ci sami naukowcy opracowują lek na pandemię, czyli szczepionkę przeciwko koronawirusowi.
Zgodnie z harmonogramem, nawet niektóre rzeczy udaje nam się zrobić, zrobić szybciej.
Wszystko opiera się na prowadzonych od lat i z sukcesem badaniach związanych ze szczepionką na czerniaka.
Mamy opracowaną technologię, mamy opracowaną linię produkcyjną, mamy zespół biotechnologów, którzy są raz, że świetnie wykształceni, ale oprócz wiedzy dysponują ogromnym doświadczeniem w wytwarzaniu badanego produktu leczniczego.
Naukowcy zapewniają, że prototyp będzie gotowy w przeciągu kilku tygodni, a pierwszy pacjent otrzyma szczepionkę za osiem miesięcy.
My jesteśmy gotowi, my mamy produkty, my robimy, komórki rosną, dzielą się.
Jednak od pierwszych testów na ludziach do zarejestrowania i upowszechnienia leku jeszcze daleka droga.
To są wyroby, które wymagają bardzo skrupulatnych badań. To są wyroby, które nie mogą być produkowane w garażu.
By jednak myśleć choćby o pierwszym testowym zaszczepieniu wolontariusza, zespół już w tym momencie potrzebuje co najmniej piętnastu milionów złotych na dalsze badania.
Rząd amerykański, to był chyba cztery dni temu, przekazał na to o miliard czterysta milionów dolarów.
Polski rząd na razie z finansowaniem się nie kwapi, pieniędzy ze źródeł prywatnych też nie widać.
Wciąż walczymy, ale no mam, mam nadzieję, że, że polska szczepionka ujrzy światło dzienne.
Pieniądze są też problemem w przypadku szczepionki na czerniaka, która jest bazą dla tej przeciwko SARS-CoV dwa. Przez brak finansowania badania nigdy nie wyszły poza fazę kliniczną i produktu nie udało się zarejestrować. Teraz skończyły się środki na dalszą produkcję, w związku z czym pani Mirosława i stu innych pacjentów, którzy jako grupa badawcza przyjmują ją regularnie od lat, może zostać bez leku.
Zatrzymanie tej, tej, tej fazy naszego leczenia spowodowało u niektórych pacjentów w przeszłości niestety, ale nawrót choroby i, i śmierć. I to mamy też udokumentowane.
Choć naukowcy z Poznania są przekonani, że mogą skutecznie uderzyć w koronawirusa tak, jak uderzyli w raka,
Jesteśmy w stanie wytworzyć szczepionkę, która będzie pomagała ludziom.
to bez pieniędzy nie wyprowadzą nawet ciosu. Przemysław Ciupka, Polsat News.